Czołem!
Czołem, witajcie w odcinku, w którym
Powiemy pięćdziesiąt faktów o Jezusie Chrystusie. Więc jeśli chcesz, pozostań z nami. Zaczniemy od tego, że urodził się w Betlejem.
był potomkiem Dawida, króla Judy i Izraela, a jego matka była królową Polski, więc płynęła w nim królewska krew. Oczywiście tytuł królowej Polski Maryja otrzymała dużo później.
Wychował się w Nazarecie, a cóż dobrego może pochodzić z Nazaretu, które nie jest wzmiankowane na łamach Starego Testamentu.
I pracował tam jako cieśla, przynajmniej do momentu rozpoczęcia działalności publicznej.
Przyjął chrzest w Jordanie z rąk swego kuzyna Jana Chrzciciela. Pomimo że nie musiał, to przyjął ten chrzest, bo chciał, aby nasze grzechy spoczęły na nim.
Przyjaźnił się z Łazarzem i jego siostrami. Ta przyjaźń była bardzo owocna, zaowocowała jednym wskrzeszeniem ku niezadowoleniu Żydów.
Nie wszyscy uczniowie wiedzieli, kim jest Jezus, więc nawet kiedy spotykamy teraz ludzi, którzy nie wiedzą, kim jest Jezus, to pamiętajmy o tym, że nie wszyscy, którzy szli za Jezusem, nie wszyscy Jego uczniowie wiedzieli, kim On jest.
Niektórzy odeszli od niego, kiedy powiedział, że będą pili jego krew i jedli jego ciało.
Niektórzy dziwili się, kiedy Jezus mówił o tym, że starcy muszą narodzić się na nowo, żeby być prawdziwie żyjącymi.
Miał dwunastu swoich najbliższych uczniów, ale chodziło z nim znacznie więcej ludzi.
Jeden z jego apostołów go zdradził i pomimo, że Jezus o tym wiedział, pozwolił na to.
W pewnym momencie Jezus posyła aż siedemdziesięciu dwóch uczniów i daje im władzę uzdrawiania i wyrzucania złych duchów. Jak wracają, cieszą się z tego, że widzieli moc Bożą, a On mówi, żeby najbardziej cieszyli się z tego, że ich imiona zapisane są w niebie. Bardzo wiele razy wypominał swoim uczniom słabą wiarę, natomiast kilka razy pochwalił za wiarę obcokrajowców.
Różni ludzie różnie go postrzegali. Więc Jezus miał różne opinie wśród różnych ludzi. Niektórzy nazywali go żarłokiem i pijakiem.
Działo się to dlatego, że przyjaźnił się z celnikami, grzesznikami i lubił z nimi jadać.
Nie lubił, gdy jego przyjaciele byli głodni, więc między innymi dlatego przynajmniej dwukrotnie rozmnożył jedzenie.
Potrafił też zadbać o obfite połowy ryb, mimo że po ludzku wydawało się to niemożliwe.
Co najmniej raz zamienił wodę w wino, by podzielić się radością, która była w głębi jego serca.
Zdarzyło mu się raz, że był głodny i podszedł pod drzewo figowe, na którym nie było owoców. Rozgniewał się i drzewo pożałowało.
Potrafił też pościć bez jedzenia przez czterdzieści dni. Jako pierwszy z ludzi chodził po wodzie.
Nie dogadywał się z kapłanami i często rzucał wobec nich bardzo ostre słowa. Nazywał ich na przykład grobami pobielanymi, gdzie z zewnątrz wydają się czyści, a w środku panuje zgnilizna.
Mówił wprost prawdę, co wielu się nie podobało i przez co wielu nim wzgardziło.
Umiał krzyknąć i wypędzić kupców ze świątyni.
A był cichy i pokornego serca. I to od niego mamy się uczyć prawdziwej pokory i stanięcia w prawdzie.
Lubił mówić w przypowieściach, także nie wszyscy wiedzieli, o co mu chodzi, ale swoim uczniom najbliższym potem na osobności wyjaśniał, o czym mówią te przypowieści.
Świetnie znał Pismo i bardzo lubił je wyjaśniać, bardzo lubił wskazywać na fragmenty, które mówią o nim i je tłumaczyć innym.
Wiele razy kogoś uzdrowił. Nieraz uzdrawiał wszystkich, którzy do niego przyszli, ale czasami z powodu małej wiary ludzi mógł uzdrowić tylko kilka osób.
Jego ulubionym tematem był Bóg Ojciec, czyli ten, który go posłał, i Królestwo Niebieskie, Królestwo Boże, o których to bardzo często mówił w przypowieściach i pokazywał nam prawdę.
Niektórym się to nie podobało i woleliby, żeby wypowiedział się na temat polityki lub podatków, ale on nie podejmował takich dyskusji. Jednak do końca próbowali go wciągnąć w politykę. Oskarżyli go nawet, że czyni się królem, a jak twierdzili, nie ma króla poza Cezarem.
Pokora Jezusa skutkowała tym, że Jezusa skazano na śmierć krzyżową.
Gdy został pojmany, wszyscy uczniowie zostawili go i uciekli.
Po zdradzie przez wszystkich uczniów wrócił Piotr i trzykrotnie się go wyparł.
Ostatecznie tylko Jan wrócił i wytrwał z nim do końca przy krzyżu.
A tam pod krzyżem dał nam swoją matkę za naszą matkę.
Był bez grzechu, był barankiem bez skazy, ale wziął na siebie nasz grzech. Sam stał się grzechem. Kiedy on umarł, umarł grzech. Szatan został pokonany.
Prorocy Starego Testamentu zapowiadali już przyjście Odkupiciela, Jego śmierć, abyśmy i my żyć mogli. I na przykład można o tym przeczytać w księdze Izajasza.
Gdy umarł, groby się otworzyły i wiele ciał świętych, którzy umarli, powstało. I wyszedłszy z grobów po jego zmartwychwstaniu, weszli oni do miasta świętego i ukazali się wielu.
Gdy umarł, również rozdarła się zasłona przybytku, dzięki czemu mamy dostęp do Boga.
Po trzech dniach Jezus zmartwychwstał, ku zdziwieniu zarówno swoich uczniów, jak i tych, którzy nie chcieli być Jego przyjaciółmi. Ale tyle razy im o tym mówił. Po zmartwychwstaniu Jezus ukazuje się wielu. Z wieloma rozmawia, z wieloma jada posiłki. Mimo to jedni biorą go za ogrodnika, a inni mówią, że nie uwierzą, dopóki nie włożą palców w jego rany.
Piotra, który się wcześniej jego wypierał, który wcześniej go zdradził tyle razy, ustanawia pierwszym z papieży.
Po jakimś czasie Jezus udaje się do Ojca, ale zostawia swoim uczniom, zostawia nam Pocieszyciela, aby nie było nam smutno.
Jezus jest nieustannie w pełnym zjednoczeniu z Bogiem Ojcem i z Duchem Świętym. Pomimo że uczniowie widzieli Jezusa, który zmartwychwstał, który do nich przyszedł, nie byli w stanie jeszcze wyjść do innych, świadczyć o Nim. I wtedy to właśnie Bóg zesłał na nich Ducha Świętego w dniu Pięćdziesiątnicy, po której to właśnie wyszli i świadczyli odważnie o Jezusie Chrystusie, o ich największym przyjacielu.
Głosili Jezusa z wielką mocą, mimo prześladowań i mimo realnych gróźb śmierci. W Jego imię uzdrawiali i dokonywali znaków i cudów.
Pewien faryzeusz o imieniu Szaweł prześladował uczniów Jezusa i wtrącał ich do więzienia, szukał sposobu, aby z nimi skończyć. Ale Jezus Chrystus się na niego nie gniewał. Znalazł sposób, aby odmienić jego serce. I Szaweł stał się Pawłem, który, jak dobrze wiemy, jest ewangelizatorem narodów.
Jezus nie jest tylko postacią historyczną.
Jezus jest wciąż żywy, jest wciąż bardzo blisko ciebie.
A ogłaszając Go swoim jedynym Panem i Zbawicielem i oddając Mu swoje życie oraz odwracając się od grzechu, przyjmujesz zbawienie.
I zaczynasz doświadczać owoców zbawienia, zaczynasz żyć prawdziwym życiem, żyć w wolności, żyć w pełni radości. To jest właśnie ta pomoc z wysoka, ta pomoc, którą Bóg daje nam nieustannie.
I możesz zrobić to teraz. Możesz teraz przyjąć Jezusa do swojego życia. Nieważne, w jakim momencie swojego życia jesteś. Jezus był przyjacielem wielu, ale teraz chce być Twoim przyjacielem.
Oczywiście nie są to wszystkie fakty mówiące o Jezusie Chrystusie. Te fakty, które tutaj przedstawiamy, to są te, którymi się chcieliśmy z Tobą podzielić na łamach tego kanału.
Zapraszamy do komentowania, do podzielenia się, czy podobał Wam się taki odcinek, czy takie odcinki chcielibyście oglądać na naszym kanale. A teraz do zobaczenia.
Do zobaczenia.